Dzień dobry Państwu w nowym programie. Kłamstwo ma krótkie nogi. Te cztery słowa z tytułu naszego programu pokazują, że kłamstwa szybko znikają. Anna Bogusiewicz, witam i zapraszam. A dzisiaj przedstawimy Państwu użytkownika, Legionista Sebek 11. On tak kłamie, a w dodatku atakuje naszą redakcję. Na początku jego zachowanie. Już nasz portal opisywał tę sprawę. Przeklina, wyzywa, a w dodatku rozkazuje innym użytkownikom. Na przykład każe autorowi jednej gry robić sesję, mimo że autor nie może wtedy. Uważa się za pępka świata. Co drugie jego słowo to przekleństwo, wyzwisko bądź agresja. Wkrótce będą wybory na prezesa Rotransportu. Czy my chcemy takiego człowieka jako zarządcę społecznością? Odpowiedź pozostawiamy naszym widzom. Wracając do pana Sebastiana. Oprócz wyzwania ten użytkownik wyśmiewa się z innych, co jest skandaliczne. Dużo osób się go boi, dlatego pozwalają mu na coraz więcej. Przypomnę tylko, że 2 lata temu Szymon Polowi najlepsze święto roku, czyli urodziny, zniszczył. Naprawdę trzeba być tak okrutnym człowiekiem, aby niszczyć taki wspaniały dzień. Na szczęście pan Sebastian udziela się w coraz mniejszej liczby różnych firm na Rotransporcie. Dzięki czemu jest mniej ofiar tej osoby, którym jest po prostu przykro z takiego zachowania. I tym kończymy nasz dzisiejszy program. Jutrzejszy program poprowadzi Kacper Czerniecki. Już za chwilę wydarzenia, oczywiście na antenie Polish Transport Roblox News. Zapraszamy. Dzień dobry, Anna Bogusiewicz, zapraszam na wydarzenia. Sejm przyjął ustawę, która zakazuje robić zdjęcia na kolei. Ustawa czeka w Senacie. W naszej opinii zakaz fotografowania kolei nie przyniesie żadnych rzeczywistych korzyści dla obronności i bezpieczeństwa państwa oraz infrastruktury, mówią autorzy najstarszego czasopisma o tematyce kolejowej, czyli Świat Kolei. O tej ustawie będziemy mówić na bieżąco w naszej stacji. Zmieniamy temat. Już 29 października odbędą się wybory na polskiego prezesa Rotransportu. Wtedy rotransportowicze wybiorą nowego prezesa, przekazuje prezes Oskar Sojk. Czekam na listę kandydatów. Od razu, jeżeli dostaniemy listę, poinformujemy Państwa, jacy kandydaci znajdują się na tej liście. Czas na to, co nas dręczy najbardziej, czyli upały. Pamiętajmy, aby pić dużo wody, nosić czapkę z daszkiem na głowie i okulary przeciwsłoneczne. Jeżeli nie musimy, to nie wychodźmy, kiedy jest najcieplej. A jak już przy upałach jesteśmy, to powiedzmy sobie trochę o czerniaku.
Jest to inaczej rak skóry. Ten nowotwór wywodzi się z melanocytów, czyli komórek barwnikowych skóry wytwarzających pigment melaninę. Barwnik ten sprawia, że skóra ciemnieje w kontakcie z promieniowaniem ultrafioletowym, np. słońcem lub lampami wykorzystywanymi w solariach. Aby uniknąć szkodliwego działania promieni słonecznych, przed każdym wyjściem należy posmarować się kremem z wysokim filtrem SPF. Pamiętajmy o tym, szczególnie teraz, kiedy są największe upały. A teraz o alertach Rządowego Centrum Bezpieczeństwa. Dlaczego należy je czytać? Dzięki alertowi, który otrzymujemy na telefon, wiemy o różnych niebezpieczeństwach. Tak jak teraz o upałach. Dostajemy również wskazówkę, co należy robić w niebezpiecznej sytuacji. To wszystko w wydarzeniach. Już za chwilę gość wydarzeń, a nim będzie pan Jan Wójcik. Zapraszam.